Jeżeli chodzi o nasze święta, to oczywiście my się staramy tutaj zorganizować tak zwany opłatek. Wczoraj właśnie byłam w Kościele Polskim w Rzymie na opłatku dla Polonii miejscowej. Natomiast jeżeli chodzi o naszą Wigilię domową, to w zależności od tego, jaka, jak jest w rodzinach. Emigracja włoska to bardzo często jest emigracja rodzinna, gdzie mężowie najczęściej są Włochami, a kobiety w domu. Zawsze był opłatek, już rodzina włoska o tym wiedziała, bo oni nie, tutaj nie ma zwyczaju w Europie, gdzie jest ta, to dzielenie się opłatkiem. Natomiast oczywiście nasze, na przykład ja robię zawsze grzyb, grzybową zupę, no bo Włosi za czerwonymi burakami nie przepadają, więc grzybową zupę ja robię i potem no to jest ryba, oczywiście nie karp, dlatego że dla Włochów karp to jest taka ryba, która oni twierdzą, że będą rzeczną rybą, ona trochę śmierdzi. Także oni mają zwykle wszyscy zawsze ryby morskie. Wigilia u nich tak samo są różne, oni na przykład robią tak zwane szpaghetti z owocami morskimi, tak zwane vongole, które nazywają. No, w domach takich jak mój włosko-polski, to najczęściej właśnie na pierwsze danie jest zupa grzybowa, a potem może mogą być na przykład pierogi, co oni też na przykład w moim domu wszyscy bardzo lubią, a jeżeli nie, jeżeli no to właśnie są te, na przykład jest tuńczyk, jest, są inne ryby, morskie, no i oczywiście łosoś wędzony. Także to mniej więcej wygląda w ten sposób. Pasterka tutaj jest tak samo jak, jak i w Polsce. Teraz w ostatnich latach papież ze względu na to, że już ma w tym roku kończył teraz właśnie osiemdziesiąt osiem lat, więc tą pasterkę przenieśli wcześniej, jest już przed godziną dziesiątą, ale w kościołach jest jak zwykle o godzinie o dwunastej w nocy. Także mniej więcej to tak wygląda. Dla nich trzeba powiedzieć, dla Włochów, to zresztą zależy w, jak, w jakiej dzielnicy włoskiej i czym bardziej na południe, to mniej oni obchodzą Wigilię, a dużo bardziej pierwszy dzień świąt. Dla nich pierwszy dzień świąt to musi być oczywiście rosół, gdzie oni robią tak jak my robimy na przykład uszka z grzybami, to oni robią uszka takie malutkie z mięsem do tego rosołu. I potem są oczywiście, każda rodzina może robić co innego, bo to w zależności od regionu jest pieczeń z mięsa. No, no a jeżeli chodzi o słodkie, no to oczywiście w mieszanych polskich domach, no to jest zawsze miodownik i, i, i czy makowiec. Natomiast Włosi, no to mają ten, ta, taką babkę, która się nazywa panettone. To jest ta taka po prostu jak, jak na, powiedzmy jak nasza babka, ale drożdżowa. A natomiast na północy jest też drugi, co jest niedrożdżowe ciasto, też rodzaj babki, który się nazywa pan, pandoro, więc to zależy. Potem mają różne rodzaje też słodkich, takich z różnymi przyprawami, ciast z daktylami, z, czy z innymi też orzechami i tak dalej, robią ciasta, które też są bardzo regionalne, dlatego że Włosi, ponieważ oni no, mają troszkę więcej niż sto lat, kiedy się zjednoczyli, więc każdy region ma swoje, swoje zwyczaje z regionu Lacjum, jak jest w Rzymie. Ale z tego, co wiem, to na każdym regionie są inne zwyczaje. Mają tak samo, w domu nie śpiewają kolęd, więc to nie jest. To, co mnie na przykład osobiście Już teraz to się po tylu latach trochę do tego przyzwyczaiłam, ale u nich zaraz potem po jedzeniu to oni mają, nie, nie, nie śpiewają kolęd, ale grają za to w różne, w różne gry. Więc tak na bardzo na, na, na wesoło pod, do tego podchodzą. No.
Za czym pani najbardziej, najbardziej tęskni, yy, będąc z, z tych takich momentów Wigilii albo Bożego Narodzenia, czego tam na pewno nie ma?
Także mniej więcej.
Jakaś tradycja? Może te kolendy, nie?
Te, no są oczywiście kolendy, a poza tym, wie pani, ja na przykład byłam przyzwyczajona w domu, że przed kolacją była taka wspólna też rodzinna modlitwa. Natomiast tutaj tego zwyczaju u mnie w domu to na przykład by, była też i na, nawet po, po kolacji msza, dlatego że nasz przyjaciel, to przyjaciel mojej rodziny, Włoch, który był tutaj księdzem Paulinem, jak przychodził, bo on, ja zawsze go zapraszałam na Wigilię, no to on nam odprawiał po, po prostu w domu mszę, potem taką, ale to, to był wyjątek oczywiście. To, co mnie najbardziej brakuje, to takiego, powiedzmy, bo dla nich to jest taka kolacja jedna, jak, jak inne mogą być kolacje. To znaczy, ja tak bardzo nie odczuwam tutaj tego, że to jest wyjątkowe święto. I tak jak już mówiłam, ten fakt, że u nich, dla nich najważniejszy to jest dwudziesty piąty praktycznie, nie tyle dwudziesty czwarty, zależy od rodzin też tutaj, ale jak, jako takie to najważ-, najważniejszy to jest prawie u wszystkich ten obiad wspólny, rodzinny dwudziestego piątego. Choć teraz jest bardzo dużo choinek, więc prawie w każdym domu są choinki. Jak ja tu przyjechałam, to na przykład oni wszędzie mieli żłobek. I to bardzo piękne te włoskie żłobki są. Szczególnie tam na południu, w Neapolu, to, to oni są już naprawdę te, te żłobki w części południowej Włoch to są słynne i przepiękne. Także prawie w każdej rodzinie tutaj jeszcze, to oprócz choinki, to chociaż mają też i mały żłobek.